Cześć, nazywam się Krzysztof Góra, a to jest podcast o konopiach na serio. Bardzo się cieszę, że tu trafiliście, że chcecie dowiedzieć się więcej na temat konopi. To jest naprawdę niesamowita roślina. Ma w sobie kilkaset różnych składników aktywnych, które dają niesamowity potencjał do wykorzystania jej w medycynie i w farmacji. I właśnie o tym będziemy tutaj mówić. Ten wstępny odcinek jest po to, żebyście mogli trochę lepiej mnie poznać, dowiedzieć się, kim jestem i czego możecie się spodziewać podczas tych podcastów. Jestem farmaceutą, ukończyłem Warszawski Uniwersytet Medyczny. Po kilku latach, gdy pracowałem zarówno w aptece ogólnodostępnej, jak i w różnych firmach związanych z ochroną zdrowia czy z przemysłem farmaceutycznym, trafiłem jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku do Wrocławia na konferencję dotyczącą konopi. To był w ogóle mój pierwszy kontakt z wiedzą na ten temat. Było tam tak dużo niesamowitych dla mnie treści, nowych, zupełnie zaskakujących, odkrywczych, że zrobiłem mnóstwo notatek. Naprawdę od czasu studiów, czyli to było ponad sześć lat. Nie pisałem tak dużo ręcznie, jak podczas tych dwóch dni wtedy we Wrocławiu. Stwierdziłem, że to jest niesamowita roślina i chciałbym dowiedzieć się na jej temat więcej. Zapisałem się więc jako pierwszy Polak, zostałem przyjęty do takiego międzynarodowego towarzystwa naukowego International Society of Cannabis Pharmacists. Latem dwa tysiące dwudziestego roku przez kilka miesięcy przechodziłem taki kurs, który zakończył się zdaniem przeze mnie certyfikatu Certificate of Competency in Clinical Cannabinoid Pharmacy. Jestem jak dotąd, z tego co wiem, jedyną osobą w Polsce, która ma taki certyfikat międzynarodowy potwierdzający tą wiedzę. Zacząłem mówić na tematy związane z konopiami na różnych konferencjach, pisać różne artykuły i zostałem zaproszony do Rady Naukowej Fundacji Santa Herba. Zacząłem też pracę jako dyrektor do spraw relacji ze środowiskiem medycznym w firmie I M P N C. Zajmujemy się tam tylko produktami na bazie konopi i staramy się rozwijać tą branżę, ten sektor. Jak widzisz, staram się traktować konopie serio. Nie jest to dla mnie jakaś moda, nie jest to właśnie lifestyle, tylko to jest, wierzę, że przyszłość ochrony zdrowia. Jest tak dużo potencjalnych zastosowań produktów na bazie konopi, że jest mnóstwo do odkrycia. I tutaj podczas tych podcastów będę chciał dzielić się z wami właśnie tą wiedzą, którą już mam, tymi nowymi odkryciami, które są w branży konopnej Tak żeby Wasza wiedza w tym temacie się zwiększała i żeby udało nam się wspólnie obalić trochę mitów, których nadal w naszym społeczeństwie jest bardzo, bardzo dużo. Konopie kojarzą nam się z narkotykiem, z używką i one oczywiście tym też są, ale wierzę, że nie tylko. I chciałbym tutaj wyjaśniać Wam niejasności dotyczące stosowania konopi w celach medycznych, opowiadać o najnowszych odkryciach w branży konopnej i odpowiadać na Wasze pytania, rozwijać Wasze wątpliwości. Zawsze na serio, ale też mam nadzieję, że zawsze z uśmiechem. Cieszę się, że tu trafiliście i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnych odcinkach.